Rozbrzmiała muzyka, były też tańce i zabawy nie tylko dla najmłodszych. Tak świętowano okrągłe urodziny parafii na Krasowach.
Super się bawimy. Pogoda dopisuje. Festyn na Krasowach to już jest taka tradycja. Zawsze było w Boże Ciało, ale teraz z okazji stulecia parafii mamy to w inny dzień po prostu.
Bardzo fajnie, pogoda dopisuje, ludzi dużo, bardzo ładnie się bawimy.
Jeszcze tyle nie było ludzi.
I faktycznie o frekwencję nikt nie musiał się martwić, bo parafian w ogrodzie farskim nie brakowało. Imprezę wsparło miasto, jak i organizacje pozarządowe. Każdy z uczestników znalazł coś dla siebie.
Nasza krasowska parafia należy do tych parafii, które są zintegrowane. Ludzie chętnie też pomagają przy parafii w wielu sprawach. No i widać, widać, że też parafię traktują jako swój taki dom, kościół, probostwo, ogród farski.
Od lat będący miejscem otwartym dla mieszkańców. Parafia została erygowana pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. O samej wsi Krasowy, a obecnie dzielnicy Mysłowic, pierwsza wzmianka pochodzi z roku tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego piątego.